Lotnicza historia Polski. Lwów możemy traktować jako miejsce narodzin polskiego lotnictwa wojskowego. To w końcu z lwowskiego lotniska Lewandówka piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku po raz pierwszy wystartował polski samolot z zadaniem wsparcia polskich żołnierzy na ziemi. Mimo tego wręcz symbolicznego znaczenia, mimo że to we Lwowie powstała jedna z najwaleczniejszych polskich jednostek lotniczych, czyli szósta Eskadra Wywiadowcza, to jednak na mocy reorganizacji polskiego lotnictwa z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku pułki lotnicze utworzono tylko w Warszawie, Krakowie i Poznaniu. O pominięciu Lwowa zadecydował fatalny stan tamtejszej infrastruktury. Bardzo szybko jednak lotnictwo do Lwowa wróciło. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w tym mieście utworzono szósty Pułk Lotniczy. Jego pierwszym dowódcą został tak ściśle z tym miastem związany Włoch w polskiej służbie Camillo Perini. Kadry pułku pochodziły głównie z pierwszego Pułku Lotniczego w Warszawie oraz trzeciego Pułku Lotniczego w Poznaniu. Opis szóstego Pułku Lotniczego, jego struktury, bazy i kadry musiał rzecz jasna znaleźć się w książce Więcej niż piąta broń. Między wojną a pokojem, organizacja, personel i sprzęt polskiego lotnictwa wojskowego w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Lotnicza historia Polski.